Pokazywałam... Tak. Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na mój pierwszy filmik z testem na żywo i będzie to test z tą szminką z Golden Rose, którą pokazywałam Wam ostatnio w haulu. Jest to ta szminka z serii z witaminą E w kolorku siedemdziesiąt. Już Wam pokazuję, tylko muszę wyjąć z opakowanka. Tak wygląda opakowanie i taki piękny, ciemny, yy, śliwkowy kolor. Przepiękny naprawdę. I co? I zaraz zrobię zbliżenie i zabieramy się do testu na żywo. Okej, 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 więc zabieramy się za malowanie ust. I na początku wezmę sobie taki e, pędzelek e, języczkowy, on jest z Rossmanna. I e, ja nie mam właśnie do tej szminki konturówki, więc e, posłużę się pędzelkiem, żeby ładnie wyrysować kontur. Bo jest to bardzo ciemna szminka. Bardzo ciemna. Także jadymy. To Wam wszystko przyspieszę, żebyście, wiecie, się nie zanudzili. Ostatnio, jak Wam mówiłam, to jest fajne w tej szmince, że można sobie fajnie stopniować kolor. Właśnie, czy chcecie mocniejsze, czy ciemniejsze usta. Mam nadzieję w ogóle, że coś widzicie. Może tak się ustawię. Same usta. Dobra, i teraz jadę z prosto z opakowania. Jest bardzo kremowa ta szminka, naprawdę. Okej, myślę, że to że tyle wystarczy tej szminki na moich ustach. I moi drodzy, naprawdę bardzo przyjemnie się aplikuje. Jest bardzo kremowa ta szminka. Kosztowała osiem dziewięćdziesiąt w Golden Rose. Naprawdę fajne, fajne uczucie na ustach jest. Na razie jestem bardzo zadowolona z tej szminki. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać po paru godzinach. Teraz jest godzina, już Wam mówię, godzina czternasta pięćdziesiąt dwa. Wrócę za parę godzin do Was, coś pewnie sobie jeszcze zjem w międzyczasie i zobaczymy, jak się utrzyma ta szminka, także za sekundkę się widzimy. Ok, moi drodzy, jest teraz godzina dziewiętnasta dwadzieścia siedem. Przepraszam Was za mój pięknie wypalcowany yy, telefon i Widać Leonardo zawitał DiCaprio. I y, co o tej szmince? Może Wam zrobię zbliżenie teraz i mm, powiem właśnie, jakie są moje odczucia, jeżeli chodzi o tą szminkę. Także jak widzicie, szminka zebrała mi się tutaj, ale jadłam, piłam y, i tak dalej. Byłam jeszcze na mieście i właśnie y, zebrała się tutaj ta szminka i w ogóle co chciałam o niej powiedzieć? Ona y, jest y, w ogóle zawiera wosk pszczeli, który nawilża i wygładza. Tak jest tu napisane, że nawilża i wygładza. Ale co <laughs> do nawilżenia, to w ogóle zero, zero, nie nawilża. Po około godzince zrobiły mi się, zrobiły mi się takie matowe usta, jak te pomadki z, właśnie z Golden Rose, ale z serii matowej. Zrobiła się matowa i tak się wpiła w usta. I powiem Wam, że mam dosyć mieszane uczucia do tej szminki. Jeżeli chodzi o mm, jedzenie, to powiem Wam, że nawet kolor został, tylko nie podoba mi się właśnie to, że yy, zebrała się tak tutaj brzydko na, yy, na wewnętrznej części ust, nie wiem jak to powiedzieć. Yy, także mam mieszane uczucia, ale jeżeli chodzi o yy, cenę osiem dziewięćdziesiąt, to nie wiem, sami ocencie. Yy, myślę, że Myślę, że jak na właśnie cenę osiem dziewięćdziesiąt, to dla mnie to jest spoko szminka, bo wytrzymała właśnie tak około dwóch godzin, yy, gdzie też yy, piłam, raz chyba piłam wtedy herbatę i chyba przegryzłam herbatnika. Także yy, myślę, że to jest spoko szminka, jeżeli chodzi o taką cenę, warta swojej ceny. Także to tyle, tyle, tyle. Napiszcie mi w ogóle, teraz pewnie jest, nie jestem sfokusowana, nie, nie mam ostrości. Napiszcie mi w ogóle, czy podoba Wam się test na żywo w moim wykonaniu, czy chcecie więcej takich testów, czy na przykład mam robić tak, że wracać do Was co dwie godziny, a nie co właśnie osiem godzin, jeżeli dobrze policzyłam, przez dłuższy czas. Ja właśnie teraz już zaraz będę zmywać ten makijaż, kąpać się, także tak. Właśnie jak przed chwilą mówiłam, napiszcie mi, czy właśnie chcecie zobaczyć więcej mm, takich y, testów na żywo, bo bardzo mi miło będzie zrobić kolejny, a byłam w Rossmannie i kupiłam parę rzeczy, także y, piszcie w komentarzach. Jak zwykle mi będzie miło poczytać, wiem, że się już milion razy powtórzyłam, także już idę, idę, życzę Wam miłego wieczoru, dnia, y, kiedy to oglądacie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Pika nadchodzi, pika nadchodzi. Czy chcecie mocno... O Boże, chyba jeszcze raz. Yy, jak wam... Yy, co?
He doesn't love you, I can tell by his charm.
He doesn't love you, baby,
but you can feel this real love.
Feel it.
If you just let in my heart, arms, would you lay in my heart?
To haul, znowu haul, wiem, wiem. Yy, ale będzie to haul kosmetyczny, tylko mam jedną rzecz z ubrań i jedziemy, nie przedłużam dalej. Na początku pokażę Wam dwa produkty do włosów i pierwszy to będzie suchy szampon z Batiste. I